Kolejny istotny mechanizm w systemach Windows to tak zwana baza SAM. Baza SAM jest takim świętym Graalem każdego pentestera. Baza SAM, czyli Security Account Manager, to lokalna baza danych, w której znajdują się po prostu hasła lokalnych i domenowych użytkowników w postaci skrótów lub na przykład w postaci NTLM, o których więcej będziemy sobie rozmawiać za tydzień podczas omawiania Active Directory. Na każdym komputerze ta baza SAM znajduje się w tym samym pliku C Windows System 32 config SAM. No ale teraz pytanie do Was. Jaką specjalną właściwość posiada baza SAM w kontekście czytania jej przez użytkowników? A raczej, jeżeli jestem użytkownikiem, zwyczajnym użytkownikiem, na przykład administratorem lokalnym i chciałbym sobie odczytać tą bazę SAM, czyli chciałbym sobie poczytać hasła innych użytkowników, to co się wtedy stanie, jeżeli ja sobie po prostu ten plik otworzę? Tutaj proszę o dokładną odpowiedź, niekoniecznie kto pierwszy lepszy, a ten, kto precyzyjniejszy i da wyczerpującą odpowiedź. Tylko system może, też nie do końca, blue screen będzie, <laughs> możesz tak źle to nie, ale coś tam będzie na pewno. Tylko użytkownik system może, to też prośba o doprecyzowanie. Dane są haszowane, to też jeszcze nie to. Znaczy to na pewno są haszowane, a raczej przyjmowane w postaci skrótu, jak powiedzieliśmy wcześniej, ale to jeszcze nie jest to sedno. Dlaczego nie będziemy w stanie tego po prostu odczytać? Odczytać oczywiście poprzez po prostu otwarcie sobie tego pliczku gdzieś tam, w edytorze tekstowym na przykład. Bo jest używany przez system. Ok, wydaje mi się, że odpowiedź Filipa tutaj łapie się pod naszą odpowiedź, a mianowicie spróbujmy sobie to odtworzyć na naszym lokalnym środowisku. Ja otworzę sobie katalog C, Windows, o ile dobrze pamiętam, to było System. Czy ja dobrze pamiętam? Zaraz w prezentacji. Sprawdzę to w prezentacji, bo chwilę zapomniałem. System 32, ok, System 32. Dobra, znajdziemy sobie ten katalog, System 32, config, No i bingo, mamy tutaj coś takiego jak SAM. No więc ja sobie spróbuję otworzyć to z użyciem notatnika. Klikam OK. No i widzimy Access Denied. Jest to spowodowane tym, że pomimo tego, że jestem zalogowany jako lokalny administrator, na przykład może spróbuję to otworzyć jako przykładowo administrator, ale efekt byłby prawdopodobnie taki sam. Okazuje się, że baza SAM jest zajęta przez nasze jądro systemu i to powoduje, że nie jesteśmy w stanie po prostu w jakiś sposób, czy też malware nie jest tak w stanie bezpośrednio otworzyć sobie naszej bazy SAM i po prostu sczytać danych naszych użytkowników. No ale pomimo tego, że jest to całkiem sensowne zabezpieczenie, no bo to byłoby analogiczne do tego, jeżeli każdy użytkownik poza rootem byłby w stanie odczytywać sobie plik etc shadow w systemach linuxowych. Natomiast okazuje się, że jeżeli posiadamy konto lokalnego administratora, to możemy wykorzystać jedną z ciekawych sztuczek. Na przykład, jeżeli mamy konto admina, który ma możliwość kopiowania danych z rejestru, to możemy spróbować z użyciem polecenia reg save z rejestru HKLM, czyli rejestru, w którym przechowane są informacje o lokalnej maszynie, skopiować bazę SAM i skopiować klucz szyfrujący do tego lokalnego rejestru. No więc jeżeli skopiujemy sobie rejestr, to nie uzyskujemy do niego dostępu bezpośrednio, tylko po prostu klonujemy sobie jego zawartość i później z użyciem odpowiednich narzędzi będziemy próbowali sobie w jakiś sposób to przetworzyć. Więc sprawdźmy sobie, jak to by zadziałało na żywym organizmie. Natomiast w ramach takiego ułatwienia, ja tym razem zamiast robić te akcje z poziomu PowerShella, pokażę Wam jedną ciekawą rzecz związaną z systemami Windows, a mianowicie czasami okazuje się, że poza włączonym możliwością dostępu z użyciem tak zwanego RDP-a, czyli zdalnego dostępu, możemy do systemu Windows zalogować się z użyciem protokołu WinRM. WinRM to taki specyficzny protokół, nazwałbym go a la SSH, który pozwala na uzyskanie zdalnego dostępu do hosta, jeżeli ten host posiada włączony po prostu ten protokół WinRM i w ten sposób będziemy w stanie uzyskać dostęp do powłoki PowerShellowej a la SSH do naszego systemu, dzięki czemu nie będziemy musieli tutaj klikać w tym interfejsie graficznym. W Kali Linuxie istnieje taka ciekawa aplikacja nazywająca się Evil WinRM, która pozwala na zalogowanie się jako pewien użytkownik do pewnego urządzenia. Dobra. To podawali się po IP, a nie po H. W porządku. Czyli IP. OK. No jeżeli WinRM jest włączony na naszym hoście, jak widzimy w tym momencie jest, no to jesteśmy w stanie zalogować się do powłoki z użyciem takiego, nazwijmy to, a la SSH. Jak widzicie, w tym momencie ja wyskoczyłem z mojego Kali Linuxa, z mojej wirtualki Kali Linuxa, jestem na moim Windowsie. Widzimy, że w tym momencie Widzimy, że w tym momencie mam uprawnienia wysokie na moim urządzeniu. O tych uprawnieniach za chwilę sobie będziemy więcej mówić, więc jestem w stanie wykonywać dużo poleceń, w tym prawdopodobnie też będę miał możliwość zapisywania do rejestrów i modyfikacji rejestrów. Więc wywołuję sobie polecenie reg save, natomiast cofnę się do katalogu downloads, w którym mamy różne specyficzne pliki. Utworzę sobie, no, dobra, hklm sam sam bin. Czyli w tym momencie kopiuję sobie zawartość rejestru hklm sam do pliku sam bin. Tak samo skopiuję sobie klucz i skopiuję sobie rejestr system. OK? I okazuje się, że aplikacja Evil WinRM posiada taki bardzo ciekawy feature, który pozwala na pobieranie pewnych plików z tej sesji PowerShellowej na naszego lokalnego Kali Linuxa. Czyli w tym momencie wywołam sobie polecenie download sam bin. Możemy zobaczyć, że pobrałem sobie to na mojego Kali Linuxa. Pobieram sobie zawartość rejestru system, w którym znajdują się istotne informacje i jest ona dosyć duża, więc zazwyczaj to będzie trwało chwilę. Jeżeli w naszym hoście mamy zapiętego jakiegoś EDR-a, to na tym etapie on może próbować coś tam się połapać, że coś dziwnego się dzieje. Natomiast jeżeli nasz EDR jest sensowny, to w momencie, kiedy próbujemy z poziomu PowerShella uzyskać dostęp do rejestrów, takich jak SAM, i na przykład mamy zapiętego Sysmona, który ma na celu monitorowanie zawartości rejestrów, no to prawdopodobnie powinniśmy zostać zablokowani. Natomiast jak widać, w naszym przypadku to się nie wydarzyło. Pobrałem sobie te wszystkie pliczki i w tym momencie wyskoczę sobie do mojego głównego hosta i widzimy, że te trzy pliczki są tutaj obecne. No ale żeby odczytać je, musimy w jakiś sposób zaprzęgnąć dodatkowe narzędzie, które pozwoli nam na odkodowanie tej zawartości. I bardzo przydatny jest do tego zestaw narzędzi Impacket, a dokładniej skrypt Pythonowy Impacket Secrets Dump, który już mamy preinstalowane na Kali Linuxie. Ja sobie skopiuję to polecenie, tak aby było troszeczkę szybciej. O Impackecie będziemy więcej rozmawiać, jeżeli będziemy enumerować Active Directory, jako że Impacket rzeczywiście jest takim zestawem narzędzi do posteksploitacji środowisk Windowsowych i Active Directory. No i tutaj pokażę tylko jeden jego feature, natomiast w kontekście omawiania AD jest tego dużo więcej. OK, natomiast muszę podmienić nazwę plików save na bin, bo tak one się nazywają na moim lokalnym systemie. OK. Klikam Enter, no i widzimy, że mam zawartość mojej bazy SAM.